Siemano, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj zaczynamy uprawę pod jęczmień hybrydowy w technologii Hyvido. No i mamy wjazd pierwszy w pole. I zobaczcie, co odkryłem. Wyszedłem rozkręcić cięgło, łącznik, łącznik pięćdziesiąt. I zobaczcie, co zaobserwowałem. Było to wsadzone w ten sposób. Na całe szczęście nie urwało to w połowie, żeby mi maszyna nie spadła na łeb. A więc siemano, witam w kolejnym vlogu. Zobaczcie, brat, nie wiem, czy to było ujęcie, tu stały jeszcze trzy palety z Galileo. No w tym roku ono u nas zaplonowało najlepiej, mimo tej suszy, w tych warunkach stresowych poradziło sobie najlepiej. Miałem dwie odmiany, Galileo i Barracudę. No tak jak powiedziałem, był test i wybiorę odmianę, która najlepiej będzie mi się podobało. No i trafiło na Galileo, plus e, parę jednostek nowości Dakoty. Tych nasion ciężko było dostępne, ponieważ to jest nowość. No i tutaj na parę hektarów, nie wiem, jeden, dwa, trzy, na trzy hektary, dwa i pół, trzy hektary, sześć jednostek jest Dakota, będzie wysiewana. No i co? Będziemy ładować, jedziemy na pole. No i powiem ogólnie co i jak. A jakie worki już były. Zobacz. <laughs> Można jeszcze raz użyć. Ale ładne, grube ziarko. Groszek. Nie wiem, gdzie oni to wyhodowali. Chyba podlewali to. A więc tak, w siewniku wsypane jest na około, gdzieś myślę, siedmiu hektarów Galileo. Tutaj jedzie na trzy hektary Dakota, będzie wszystko koło siebie. A tutaj mamy odmianę konwencjonalną Kosmos i tak samo znowu w tym roku porównanie trzech odmian. Zobaczymy, czy to był przypadek, czy jednak to, co mówią, się sprawdza. No i dobra, zamykamy burtę, zaczepiamy przyczepę. Ja jadę dalej uprawiać. Będzie praktycznie, że wsiewane w świeżą uprawę. Pół pola wczoraj zrobiłem w nocy. I lecimy. Widzimy się w kolejnej części vloga. A więc tutaj kompania już jest naszykowana. Ja jadę uprawiać dalej to i zaraz brat dojedzie. Tak samo jedziu z nasionami, bo tam trzeba będzie właśnie, jak słyszeliście, znowu jest też, siejemy trzy odmiany koło siebie. A zobaczcie, kto ze mną jest. Na mieście musiałem go zabrać, bo byli szokiście i chciał jechać z tatą, tak? Co dzisiaj tutaj wujek będzie siał z tatą?
Jęczmień.
Jęczmień, a?
Tata idzie, bo sierota e, talerzy. <laughs> Zagadaliśmy się z syn, synusiem i robi kopce. No ogólnie tak, stanowisko jest po rzepaku. E, pod rzepak wiadomo, te nawożenie nie jest małe w naszym przypadku, bo jeżeli decydujemy się na taką uprawę, e, to już trzeba koszty ponosić, ale nie o tym. I teraz tak, całe pole ogólnie po zebraniu nie było talerzowane, było stalerzowane dokładnie chyba dziesiątego września dopiero. Uprzednio gdzieś w okolicach dwudziestego sierpnia zostało zdesykowane, to co wzeszło, to wzeszło. No i dziesiątego września po prostu po desykacji nowe siewki powychodziły po takich przekropnych dniach. Zostało stalerzowane i zobaczcie, elegancko. Tutaj teraz wszystko dopiero kolejne rzepaczki wychodzą, widzicie? I ja teraz to niszczę. Tutaj było około sto trzydzieści do stu czterdziestu kilogramów N P K o zawartościach osiem, dwadzieścia, trzydzieści, czyli osiem azotu, dwadzieścia fosforu, trzydzieści potasu oraz osiem siarki. No jak możecie zauważyć, tutaj ładnie nawóz leży, tu, tu jest tego trochę tych kuleczek. Nie ma tragedii, stanowisko po rzepaku, mógłby się pokusić nawet o niższe nawożenie, ale dajemy tak, żeby potem nie było takich przejazdów. No i co, widzimy się później, bo ja muszę robić, bo brat tu za niedługo przyjedzie, a ja tutaj nie mam wcale dużo narobionego pola. Więc jesteśmy w kabinie. Co za misiek? Co? Co?
Cało, cało yy, od nowa robiliśmy.
A czemu od nowa robimy?
No.
No bo tata, jak widziałeś, tych talerzy bocznych z lewej i z prawej strony nie rozłożył. No one nie rozgarniały i po prostu ryło to, wiesz? I musimy poprawić, bo taki kopiec by został. Siewnik by to rozciągnął, ale jak robimy, to już róbmy dobrze, nie? I ty też ucz się robić dobrze, nie, nie, nie na odpierdziel w życiu. Tak?
Tak, tak, y, za, co wystają te kabelki, to też zrobimy.
My... To nie są kabelki, to jest rzepak.
Tak, a, a że, a, a że,
Łodygi od rzepaku. Tak, no zobacz, widzisz, stoją, stoją te twoje kabelki, widzisz? A z tyłu już ich nie będzie, bo karat je wymiesza.
ale ty, kiedy się wymiesza, to jeszcze raz się robi.
Nie, no wujek siewnikiem przejedzie, siewnik ma talerzówkę, czyli sekcję doprawiającą, uprawiającą. I będzie wszystko elegancko, zobaczysz, będzie voila!
It's your name I hear inside my head, sweet like the many tears I shed. It's your name I call, your name I read, my prayer, my creed. It's your name I hate because I love you still, and I can live this way. It's your name I keep, the only thing you can take away from me. I wanna hold you so.
A więc e, witam, teraz takie szybkie omówienie może odmian. Tak, na początku filmu Galileo wysiewamy. Ogólnie w tym roku będzie na czterdziestu e, prawie hektarach zasiane. Tam e, każdy z chłopaków wziął po osiemnaście jednostek sobie zakupił. Tak samo ja będę miał akurat dwadzieścia hektarów jęczmienia, e, ponieważ będę miał zasianego dwadzieścia Galileo oraz e, trzy, trzy hektary tej Dakoty. No i teraz tak, jak to się w ogóle prezentuje? E, Galileo wysiewamy w ilości dziewięćdziesiąt kilogramów na hektar. Z worka wychodziło dziewięćdziesiąt cztery, ponieważ nasiona y, są dość bardzo pokaźne. Y, masa tysiąca nasion to ponad pięćdziesiąt jeden gram wychodziło z worka. Y, siła kiełkowania dziewięćdziesiąt pięć, co daje nam około przy wysiewaniu dziewięćdziesięciu kilogramów, tak jak liczyłem, sto siedemdziesiąt chyba jeden sztuk. Ogólnie przyjmijmy te sto siedemdziesiąt roślin na metr. I teraz brat wysiewa, ogólnie Galileo zostało już wysie-, wysiane. I teraz z boku jest yy, zasiewana odmiana, ta właśnie nowość Dakota. Chciałem tej nowości trochę więcej, gdzieś około też na sześć hektarów. Chciałem ogólnie pół na pół, Galileo pół Dakota, ale niby nie była osiągalna ta odmiana, ponieważ to jest nowość. No i jakby to powiedzieć, materiał ten kwalifikowany, mate-, ogólnie materiał siewny hybrydowy został rozgrabiony przez innych kupujących. No i dostałem tylko, mogłem zarezerwować sobie na trzy hektary, czyli sześć jednostek, ale mniejsza z tym. I tutaj sytuacja wygląda podobnie, tyle że masa tysiąca nasion tutaj wychodziła czterdzieści jeden gram. No i Wysiewamy też sto siedemdziesiąt sztuk na metr. To wychodzi siedemdziesiąt kilo dokładnie na hektar jest ustawione pronto. Tutaj nieco lepsze kiełkowanie jest na worku, no nie wiem, od czego to zależy, nowość po prostu i chyba dlatego lepsze kiełkowanie, aż dziewięćdziesiąt siedem procent, czyli na poziomie bardzo wysokim. I teraz tak, jeżeli chodzi o zaprawienie i czystość ziarna, to jest po prostu petarda, bo te hybrydy i ogólnie ten kwalifikat, ogólnie kwalifikowany materiał jak się kupuje, bo to jest niebo a ziemia, to co się nieraz samemu zasiewa. Eee, no i co tu mogę więcej powiedzieć? No zobaczymy. Stanowisko po rzepaku, jak wiecie. Jaki to będą, jaki to będzie przebieg pogody, jaki wynik będzie, no zobaczymy. W tym roku jęczmień ogólnie ze wszystkich upraw to e, najlepiej wy, wypadł. Nie ma szału, nie ma tragedii. No susza była i po prostu było jak było, ale jakbym po-, miałem te porównania, no to hybryda wyszła najlepiej. Mimo że jak doliczymy ten koszt nasion, to wszystko, na przykładowo wychodzi, no niech dajmy te sto pięćdziesiąt złotych yy, drożej, yy, niżeli przykładowo odmiana populacyjna, którą siejemy swoją, bo policzyć zaprawę, nasiona, odpady, yy, no to wcale więcej nie wychodzi drożej, tam jakieś około, jak się liczy, sto do stu pięćdziesięciu złotych, ale zwyżka w plonie jest yy, widoczna okiem. Może widoczna okiem jest tylko tyle, że jest więcej kłosów na metrze i do zbiornika więcej leci. No i waga pokazała, że jest to nawet do prawie do jednej tony więcej, czyli jakby nie było, trzysta złotych z hektara nam zostanie po odliczeniu tych nasion, tego wszystkiego przykładowo. Ja już te liczę, że niech nawet będzie trzysta złotych więcej. dziesięć hektarów trzy tysiące. No to, to nie jest mało, bo jak ktoś gospodaruje na dużym areale, przykładowo sieje takiego jęczmienia sto hektarów, to już jest trzydzieści tysięcy. To już jest, to już nie jest mało pieniędzy, ale ja taki podaję tylko teraz przykład, a wiem, że zostaje po prostu więcej, jeżeli sieje się hybrydy. No i tak samo jest z rzepakami hybrydowymi. Od liniówek nasze gospodarstwo odeszło ze względu na te mozaiki. No i co? E, ogólnie hybrydy w tym roku miały bardziej rozbudowany system korzeniowy. E, no i zniosły troszkę widocznie lepiej tą suszę poprzez ten rozbudowany system korzeniowy. No ale też wiele czynników wpływa, ilość rozkrzewień, e, hybrydy nieco u mnie się lepiej porozkrzewiały, niżeli populacja, ale to jest takie moje wyłączne zdanie. Populację nadal wysiewamy i na tym polu z boku też będzie populacja. Będzie Kosmos, Dakota oraz od drogi będzie Galileo, będzie wgląd. Jeżeli będziecie zainteresowani całym przebiegiem, to tam na jesieni na pewno się ukaże jakiś film.
Bo jak skończę pracę w polu, to będą albo opryski, albo będą takie objazdy z pól nagrywane, żeby coś się działo innego na kanale, a nie tylko e, ta praca w polu i traktory i maszyny. Troszkę, trosz, troszkę chciałbym to urozmaicić w tym roku. Więcej takich omówień polowych. No zobaczymy, jak to w ogóle czasowo będzie. E, no ja co, co ja więcej mogę tutaj gdybać? Kończę działkę. E, to jest moja działka właśnie po rzepaku. dwanaście chyba i pół hektara teraz będzie, bo jak tutaj podorabiane jest, podorywane wszędzie, no to tak gdzieś wyjdzie z dwanaście i pół hektara. No i zobaczymy. Ziemia jest taka mieszana. Ogólnie ziemia jest dobra w miarę, tylko są takie straszaki, przepłony. Jedna dziura piachu, druga dziura piachu i tam dziura piachu. A tu gdzie jedziemy, no to jest taka czwóreczka, sypka, ciemna ziemia. Miejscami się trafia glinka, ale to sporadycznie. No i średnia jakaś tu powinna być, ale jaka? No to ja nie będę czarował, bo jeszcze to nie skiełkowało. A więc tak, ogólnie czemu tylko sto siedemdziesiąt roślin? Może czemu? A jedni powiedzą, że i aż sto siedemdziesiąt roślin. W tamtym roku na przestrzeni tego wszystkiego, tej całej pogody, yy, hybrydy były wysiewane chyba szesnastego. Ta hybryda na próbę dziesięć hektarów, te moje było wysiewane szesnastego września. Dzisiaj mamy osiemnasty, nieco później, dwa dni, ale na chwilę obecną jest e, ciepło, no wilgoć jakaś jest, zasiewnikiem tak w miarę się nie kurzy, ale dlatego, że jest zrobione na świeżo i to na pewno przyczyni się do lepszych wschodów tego jęczmienia hybrydowego. No i w tamtym roku jęczmień miał różnie, od pięciu do sześciu przykładowo rozkrzewień do zimy, tam sporadyczne rośliny miały siedem, czyli teraz sto siedemdziesiąt, ja sobie zrobię razy sześć, to jest tysiąc kłosów, tysiąc kłosów e, na metr, tysiąc roślin. No i to jest taki wynik, gdzie siejąc hybrydy można myśleć o plonie rzędu osiem, dziewięć, nawet dziesięć ton, bo jęczmień hybrydowy i ogólnie jęczmienie osiągnąć dziewięć ton to nie jest jakieś wielkie zdziwienie z mojej strony, tylko potrzeba wody. Jeżeli będzie woda, to te dziesięć ton jest po prostu, jeżeli chodzi o jęczmień yy, ozimy, w zasięgu ręki i dlatego taka, a nie inna decyzja z obsadą. Yy, tam pewnie napiszecie, że też przy obsadzie sześćset osiemset kłosów yy, można osiągnąć wysoki plon, tak, ale nie wiemy, ile będzie wody. Yy, po prostu wysiewamy troszkę więcej i ewentualnie rośliny samoczynnie sobie to zredukują, zredukują i będzie tyle, ile jest wody, tyle roślin będzie i tyle plonu. Dlatego takie założenie liczę gdzieś na około tysiąc kłosów, tysiąc kłosów, tysiąc roślin.
Wiosną czy się jęczmień pokrzewi? Krzewi się ogólnie. No w moim przypadku e, w tym roku się nie pokrzewił. Może po jednym rozkrzewieniu jeszcze e, popuszczał i to było wszystko, no ponieważ było sucho. Było sucho, a jeżeli on na jesieni się nie pokrzewi, no to już potem jest trudniej. E, trzeba go dokrzewiać, e, stosować jakieś dawki azotu wygórowane, a tego się nie chce, od tego jest jesień, że te rośliny mają sobie swobodnie wyrosnąć już na jesieni. Dobra, to tyle. E, co? Za, ogólnie kończę poprzeczniaki. Ujęcia były brata nagrane, chyba że tutaj wam stanę, nagram coś takiego z kabiny, żebyście mieli do wglądu. No ziemia tu fajna, czarna, ale to jest taki moklak, tu zawsze stoi woda, nawet w tym suchym roku, bo tu na mapie jest jakoś kawałek jeszcze łąki, tu jest y, orna, ale jest y, niezalesione, tylko y, samosiejka, y, nie wiem co to jest, osiki, osiki narosła i trzeba by to wszystko karczować, wycinać, y, frez jakiś albo młyn taki do maszyny do asfaltu i to wszystko robić, może z czasem, ale nie na dzierżawie. Jeżeli kupię te pole z agencji, to będę działał, a tak na agencję nie będę robił, bo potem będą robić fajną wycenę sobie e, moim kosztem. No i dobra, robimy poprzeczkę i let's go. I teraz tak, ogólnie trzymetrową maszyną i większym traktorem mocy uciągowej, czyli dwieście trzydzieści koni, nie jestem w stanie narobić e, e, siewnikowi Pronto czterometrowemu i case'owi, który ma sto pięćdziesiąt koni. E, wczoraj jeszcze zrobiłem gdzieś około pięciu hektarów zaś i rano byłem pół godziny wcześniej. No i brat mnie dogonił niestety. Dlaczego? Ponieważ wał się w karacie przypycha, godzina jedna. To mnie denerwuje w tym wale daszkowym, trzeba by coś naspawywać na te daszki, jakieś pręty albo blachy, żeby on się zazębiał, żeby on się lepiej kręcił. Eee. No i tutaj w karacie, jeżeli się nie, nie będzie najeżdżało jedną łapą, to po tygodniu będą takie brody, mimo że siewnik idzie. No i dlatego e, zawsze staramy się dużo wcześniej, czy to orać, czy uprawiać. Bo ten rok jest specyficzny kolejny, że to co uprawione jest, I jest niezasiane, bo od dwóch, od dwóch tygodni nie ma ani kropli wody i na chwilę obecną nie zapowiadają w ogóle kolejnych opadów. Dlatego to, to co było zaorane w mokre i spadł na to deszcz, jest zasiane, już jest na wierzchu i dzisiaj robimy na bieżąco praktycznie, czyli ja uprawiam, a brat praktycznie, że w mokre jeszcze nie przeschnięte, mokre, wilgotne, bo to nie ma, to nie jest mokre, to jest wilgotna gleba tylko. E, po prostu e, wsiewa, wkłada ziarno i wtedy będziemy mieli zagwarantowane, że wschody będą w stu procentach. W stu procentach wszystko się uda i wzejdzie, bo inaczej mogłoby być po prostu no kiepsko ze wschodami, bo jeżeli teraz karatem to przesuszymy, no to pogoda, sami wiecie jaka jest, co po niektórzy, no to po prostu się nie uda. Co ja mówię, co ja gadałem? Że jeżeli to sobie przesuszymy, karatem uprawimy, no to dwa trzy dni i na pięć centymetrów dziesięć jest popiół, ponieważ ostatnio u nas temperatury sięgają nawet dwudziestu pięciu, a czasami trzydziestu stopni. Noce są zimne, dzisiaj na przykład był przymrozek, nie wiem dokładnie ile, bo bym się nie spodziewał, rano było biało, ale to i każdy myślał, że to jest rosa, a niby ci co wstają jeszcze wcześniej, to mówili, że to po prostu był mróz, mróz i jeszcze raz mróz. No i teraz ci co późno posiali rzepaki, nie wiem jaki, jaki przebieg pogody będzie, ale może być nieciekawie, jak rzepak jest w fazie liścieni i przyjdzie przymrozek dość sporawy, no to może być bardzo, ale to bardzo niedobrze. Oj, zapycha się znowu, co za kurcze. No i teraz wszystkie uprawy będą robione praktycznie uprawa i od razu siew. Niedużo nam zostało do zasiania. Myślę, że jakieś, nie wiem, sto pięćdziesiąt hektarów, może dwieście. Już praktycznie, że pół, półmetek ogólnie przekroczony.